Wyobraź sobie takie miejsce. A teraz powiedz, czy to prawda, że dobrze czujesz się w otoczeniu przyrody? Czy to prawda, że lubisz aktywnie spędzać czas? Czy to prawda, że chcesz zainwestować w rozwój swojej firmy? Jesteśmy dumni, że wybrałeś to miejsce, by spełnić swoje marzenia. Miasto i Gmina Sztum. Przyjedź i zostań tu na zawsze.